Elo, aloha dwa zero tutaj, z... dobra, nie, teraz trzeba wymyślić inne przywitanie, czekajcie, czekajcie. E, jolo, jolo, kartoflem w czoło, tutaj Rasta i znowu są ze mną e, Dawid, którego znam dobrze już.
Polskie, inaczej polskie P P P L, które jest w Polsce, która jest niepodległa.
Tak, tak, tak. I Arek, któ- a, i Arek, z którym dzisiaj tak naprawdę zacząłem tak już bardziej gadać, bo wcześniej to z nim tak się znaliśmy na podstawie siema, siema.
Cześć, to jest Arek Łowca Pieczarek.
Więc, a, więc Arku, słuchaj, więc Arku, ty też powiedz siema.
Zamknij się! Cześć moje ziemniaczki!
Dobra, już
Dobra, Dawid,
Ziemniak.
powiedziałeś cześć moje ziemniaczki.
ej, zamknij się! Boże, ty gadasz i gadasz.
Ja gadam?
Ziemniak.
Ja gadam?
Nie, Dawid, weź, on jest jakiś...
Ale ja, ja, ja jeszcze nie powiedziałem ani jednego słowa.
On bez przerwy gada, gada i gada i gada i gada. Weźcie go ogarnij.
Ja same heady strzelam.
Jak Dawid powiedział, nie wiem, ze trzy słowa, on ma taki zły nawyk, że właśnie przerywa, no niestety. Ale
No weź. On jest taki, taki... Mm, przypadkowo...
i to może się wydawać, że on jest taki wkurzający. Ło, idziemy tutaj we czterech tym kanałem.
No gdyby był mały, to mu bombę do Polski podrzucili przypadkowo, no to...
Ja bym mógł mu wsadzić hot doga w ucho i do takiego jeszcze zagrzanego, żeby, żeby ten, żeby mu się ucho spociło i żeby wosk mu wypłynął z uszu.
Tak.
Ta, to mnie rajcuje, o tak.
Jeśli zobaczycie kanał Dark Reaper, to napiszcie komentarz. Jesteś pipą.
No bo Dark Reaper jest pipą, więc możecie tak napisać. Powiedzcie mamusi, żeby też tak mu napisała, bo on kazał.
Eee, nie, nie sprzedam ci drukarki.
Bo to są chamskie arki. Mów mi Dave, no on przynajmniej jest spoko i się od razu sunął dupsko, a nie kurde będzie tutaj siedział i strzelał, kurde patrzał się do góry.
Moja drukarka. No fuck! Rojo, ty! Ty, a nie, to nie ty.
<laughs>
A to ty! Ej, stoisz koło mnie, fraga, fraga mi zabrałeś, ty pipo.
Będę płakał.
Też będę płakał. Przez Roja. O kurno! Zepchnę cię stąd, won!
Dobra, wezmę sobie M sześć, M szesnaście A jeden, zrobię lul. M szesnaście A jeden, what the fuck.
Won! Won!
Ej, kto tutaj wyłączył światło?
Ja, bo mi się nie podoba.
Ale w kanałach.
Ja, bo y, chcia, chciałem zobaczyć, co robi ta taka ładna czerwona wajcha.
Bo Arek to Arek. Ale tam jest w ogóle jakaś wajcha? A no tak, ty przecież lubisz ciągnąć wajchy.
No. <laughs>
Bo tą ci wsadzę to w dupę.
To jest jedno z ulubionych zajęć Arka. Ciągnięcie za wajchę. On lubi to.
Bo tą bajkę ci wsadzano w dupę.
On to lubi.
Bez skojarzeń, ej. Rojo, o, znaczy Boże, Dawid, ogarnij dupę.
On lubi. On lubi pociągi.
Nie moja wina, że miałeś zepsute dzieciństwo, bo twoja mama dawała dupy na ulicy.
Mam nadzieję, że to było do Dawida.
A obraź jeszcze raz moją mamę, dostaniesz w mordę.
To było do Dawida, tak?
E, nie.
Do mnie? Grozisz mi?
Fajnie, zwraca się do mnie, a teraz nie, to nie było do niego.
To
Nie, nie było.
Zabrałem ci fraga.
było, to, by, to było do mnie.
Ja.
No.
Grozisz mi?
Teraz to będzie mój flag. Ha, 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 ha.
Ha, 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 ha. Ej, rzućcie tutaj granata tutaj przy tych schodkach, bo, bo będę płakał.
Jak ktoś mi zabrał flag?
O, Dawid, śmierdolisz mi stół.
Śmierdolisz.
Śmierdalaj mi z tego kamienia.
E, proszę się cenzuralnie wyrażać.
No właśnie nie powiedziałem brzydko, powiedziałem śmierdalaj.
Śmierdalaj.
<laughs>
Co to ma być?
Magister kebab.
O, już petardy strzelają.
Siema.
Bo właśnie w moje okno trafiła.
A i słuchajcie, dobra, miałem wam powiedzieć chwilę o historii. Po pierwsze, jutro będzie reset i wszystko będzie od nowa, hura, będziemy od nowa grać. E, To po pierwsze. Po drugie ten, ta historia, co podchodziliśmy z kolegą do dziewczyn, to bo ja miałem, jak już wam mówiłem, to mm, zdjęcie, co drzewo przytulałem, nie? E, Taką sadzonkę jak gdyby jeszcze małą, bo to nie było nawet duże drzewo, tylko takie cieniutkie. Jak, jak gałąź takiego drzewa, co nie?
A mam pytanko do ciebie, Rasta.
No i ten, w każdym razie przytulałem je,
Wziąłem, skoczył i się zabiłem.
Ej!
Jagoda mi zrobiła zdjęcie. No i ten, wstawiliśmy na fejsa, nie? I tam ten, e, tam różne były naprawdę komentarze.
Nie.
Poker face. E, i w każdym bądź razie też ten, no. E, później podchodziliśmy z tym kolegą do dziewczyn. E, I on, on to częściej robił, e, ale w każdym bądź razie takie coś, że podchodzimy do dziewczyn i mówimy: hej mała, jakbyś była drzewem, to bym cię zgwałcił.
Nie przynudzaj, Rasta.
Ej, to było takie szczere.
Aha. Ej, Rasta, ile, ile my będziemy nagrywać film, e, filmików na S C S A?
Nie, możemy nawet do północy nagrywać.
Tak widzą.
I tak to potnę.
Jak mi się spodobają, to dużo.
Czekajcie, jakbym zaczął wstawiać filmik, to miałbym dużo lagi. Dobra, później to zobaczę. Najwyżej zrobię pauzę później, jak już nie będę żył. A w sumie wtedy to już mogę skończyć nagrywanie.
Albo wytniesz to.
No tak, ale ciąć mi się też nie chce, bo tam trzeba wsadzać to gówno. A ja jeszcze nie obsługuję Kamasti, bo nie lubię strasznie Kamasti.
Królowa
Znaczy
Widzę go, jest w domku.
naciągam.
Kamasti, kurde, został mi, ja tak na nią mówię, nie wiem, no sorry, ale ten ka, kam, Kamteiji, nie. Jak to się mówi? W każdym bądź razie kam, ka, Kamteiji.
No ja, zabrał mi
Rasta, tutaj jestem! Rasta na
Ej, dobra, anty.
flagę.
kamieniu, tutaj! Rasta, tu!
Jej, jestem Jestem wszystkich tutaj graczy, jestem szefem.
Cześć. Bo masz szacunek gimbusów.
<laughs>
Mam szacunek gimbusów, skurwysyny.
Tak. Nie, bo gimbusy ci pieprzą.
No chyba ty. <laughs> Ale ja jestem
Cenzura!
Ja nie mogę.
śmieszny. Nie! Nie! Myszka mi spadła!
O, żyje! Tak, żyje, o! O, tutaj jest zasilanie. Dobra, naprawiłem światło.
Naprawiłem światło.
I fix this. I gdzieś tak, ja, ja ogólnie chciałem zrobić na swoim kanale, że jakby już <clears throat> była ta faza kanału, w której ludzie by się prosili, zrób vloga, zrób vloga. To ja nie będę od razu robił vloga i pokazywał całego siebie, tylko na przykład co ileś tam widzów, dajmy na to, że co sto, będę, będę ten, że zrobię sobie zdjęcie i będę po części ciała w-, doklejał do białej kartki i co ileś tam widzów właśnie będziecie ten mieli to.
Ej, tak, czekaj.
I tak, tak, nie wiem, czy wy to zrozumiecie.
Tak, Rasta, że, Rasta zamiast nagrywać całego ciała będzie nagrywał stopy. Tak.
Oh yeah! Ludziom się to spodoba. Stopy.
Tak, ale umyj je najpierw. <laughs>
Nie umyję. Bo...
O, to będzie najlepiej.
Nie myję nóg.
Czekaj, bo, bo ten, bo brudne stopy są teraz w modzie.
Zębów, nóg, takie, takie coś.
Aha, i nie zwracajcie też uwagi na wiek oczywiście, bo to jest to żenujące.
Rojo T V! On mnie bije! On mnie bije!
On mnie bije, też mnie bije, weźcie go.
Proszę panią, bo on mnie bije.
Ej, co ja mogę kupić za full kasy?
Ale nie, za, za kasę się nie kupuje. Jej, mam full kasy, ale jestem bogaty. E, ale mam tak, takie, no, małe zmartwienie dla ciebie. O co ci chodzi? No, za kasę się tutaj nic nie kupuje.
Nie.
Why me? Why me, why me, no. Ale ja jestem idiotą. Hejtujcie mnie. A jak mnie nie hejtujecie, bo ja mam
Nie hejtujcie go.
Hejtowanie jest złe.
argument, dlaczego mnie hejtować, bo jestem idiotą. A jak sądzicie, że nie jestem idiotą, to musicie sądzić, że ja jestem, nie, że nie jestem idiotą, tylko jestem pojebańcem.
For ultra kill.
No, oceny mogą mówić coś innego, ale
Bo on słucha, on słucha, on słucha gospela.
Ej, mam trzydzieści, mam trzydzieści, mam trzydzieści jeden killi i osiem razy tylko padłem, jestem
nie trzeba być głupim, żeby być głupim.
A ja
pro.
Słuchajcie, bo nie, nie trzeba bi- być głupim, żeby być głupim.
pięćdziesiąt dwa i jedenaście razy padłem.
Nie, Rojo jest najbardziej pro.
No, rusz dupę, Danfos, jaki frajer.
Rojo jest najlepszy.
Danfos, rusz pupola, bo kurde ci tam coś wsadzę zaraz.
Wsadzę ci coś zaraz. Hot doga mu wsadzisz.
Jaki idiota, jest kapitanem i dlatego ja mam iść dookoło, dookoła.
Mam dwie takie...
No jaki frajer, zaraz mnie te zombiaki zjedzą. Idźże, frajerze.
Cia.
No idźże do góry, blokerze. A jaki frajer.
Won do góry, gościu! Twojej mamie.
Ej, słuchaj, nie odzywaj się tak do mnie, bo wiem, gdzie twoja matka śpi.
<laughs>
Kurde, zaraz mnie zabiją zombie. Dobra, niech on nie wchodzi do góry, zombie go zabiją, trudno.
Tam zacząłeś przezywać, wiesz. To może ty dostajesz bana, wiesz? Tyku?
Zabiłem samego siebie granatem, jestem dobry. A i tak się odrodziłem, bo ja mam plus pięć do męskości. Wiertar nie biorę. Kurde, no jaki, kurde, ten zombiak jest posrany, no. Ciągle tylko wbija tutaj. Ej, ja też tam lazłem, Rojo T V.
Wiem, tylko ja nie miałem br- e, broni w ogóle, wiesz?
Ja mam tylko Digla, który jest przerobiony na Colta. Kurde, no, jaki frajer.
Dobry ten frajer jest.
Dobry frajer.
<laughs> No.
Ja tutaj się wbijam na ten czołg zasrany i w dupie ich mam.
Ja też.
Gajla se wezmę. Dobra, chodź Rojo T V. trzy, dwa, osiem.
Okej.